Był pewien chory Łazarz z Betanii, ze wsi Marii i jej siostry Marty. Maria zaś była tą, która namaściła Pana olejkiem i włosami swoimi otarła jego nogi. Jej to brat Łazarz chorował. Siostry zatem posłały do niego wiadomość: Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Jezus, usłyszawszy to, rzekł: Choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. A Jezus miłował Martę i jej siostrę i Łazarza. Gdy posłyszał o jego chorobie, pozostał przez 2 dni tam, gdzie przebywał. Dopiero potem powiedział do swoich uczniów: Chodźmy znów do Judei. Rzekli do niego uczniowie: Rabbi, dopiero co Żydzi usiłowali cię ukamienować i znów tam idziesz? Jezus im odpowiedział: Czyż dzień nie liczy 12 godzin? Jeśli ktoś chodzi za dnia, nie potyka się, ponieważ widzi światło tego świata. Jeżeli jednak ktoś chodzi w nocy, potknie się, ponieważ brak mu światła. To powiedział, a następnie rzekł do nich: Łazarz, przyjaciel nasz, zasnął, lecz idę go obudzić. Uczniowie rzekli do niego: Panie, jeżeli zasnął, to wyzdrowieje. Jezus jednak mówił o jego śmierci, a im się wydawało, że mówi o zwyczajnym śnie. Wtedy Jezus powiedział im otwarcie: Łazarz umarł, ale raduję się, że mnie tam nie było, ze względu na was, abyście uwierzyli. Lecz chodźmy do niego. A Tomasz zwany Didymos rzekł do współuczniów: Chodźmy także i my, aby razem z nim umrzeć. Kiedy Jezus tam przybył, zastał Łazarza już od 4 dni spoczywającego w grobie, a Betania była oddalona od Jerozolimy około 15 stadiów. I wielu Żydów przybyło przedtem do Marty i Marii, aby je pocieszyć po utracie brata. Kiedy więc Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu. Marta więc rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś go poprosił. Rzekł do niej Jezus: Brat twój zmartwychwstanie. Marta mu odrzekła: Wiem, że powstanie z martwych w czasie zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Powiedział do niej Jezus: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, to choćby umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to?
Odpowiedziała mu: Tak, Panie, ja mocno wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Gdy to powiedziała, odeszła i przywołała ukradkiem swoją siostrę, mówiąc: Nauczyciel tu jest i woła cię. Skoro zaś tamta to usłyszała, wstała szybko i udała się do niego. Jezus zaś nie przybył jeszcze do wsi, lecz był wciąż w tym miejscu, gdzie Marta wyszła mu na spotkanie. Żydzi, którzy byli z nią w domu i pocieszali ją, widząc, że Maria szybko wstała i wyszła, udali się za nią, przekonani, że idzie do grobu, aby tam płakać. A gdy Maria przyszła na miejsce, gdzie był Jezus, ujrzawszy go, padła mu do nóg i rzekła do niego: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Gdy więc Jezus zobaczył ją płaczącą i płaczących Żydów, którzy razem z nią przyszli, wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał: Gdzie go położyliście? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. Żydzi więc mówili: Oto jak go miłował. Niektórzy zaś z nich powiedzieli: Czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus ponownie, okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus powiedział: Usuńcie kamień. Siostra zmarłego Marta rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od 4 dni w grobie. Jezus rzekł do niej: Czyż nie powiedziałem ci, że jeżeli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie tłum to powiedziałem, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce przewiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: Rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu zatem spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Każdego roku, kiedy obchodzimy Wielki Post, w tym czasie są również przygotowywani katechumeni do przyjęcia sakramentu Chrztu Świętego, osoby dorosłe, które przygotowują się do przyjęcia chrztu, do bycia chrześcijanami. I zawsze trzecia, czwarta i piąta niedziela Wielkiego Postu, w tę niedzielę odbywają się tak zwane skrutynia, czyli są to pewne obrzędy, które przygotowują właśnie te dorosłe osoby do przyjęcia sakramentu Chrztu Świętego. I te Ewangelie, które czytamy w tym roku, z roku A, czyli 3 tygodnie temu mieliśmy Samarytankę przy studni, bardzo długa Ewangelia. Tydzień temu mieliśmy uzdrowienie niewidomego od urodzenia, kolejna bardzo długa Ewangelia. I dzisiaj mamy wskrzeszenie Łazarza. I te trzy Ewangelie są specjalnie wybrane właśnie na ten czas, na ten moment przygotowania tych osób do Chrztu Świętego, bo kiedy przechodzimy jakoś przez te Ewangelie, one nam odsłaniają pewne tajemnice, kim jest Jezus Chrystus. Odsłaniają na to, kim jest Pan Bóg. I tak jak w tej Ewangelii o Samarytance dowiadujemy się, że Jezus jest tym, który przyszedł zbawić to, co zaginęło, który przychodzi nie tylko do Żydów, aby dać zbawienie, ale przychodzi na cały świat. Spotyka Samarytankę, która nie jest z narodu izraelskiego i jej ogłasza zbawienie. Tydzień temu mogliśmy zobaczyć Jezusa, który uzdrawia tego człowieka urodzonego, który jest niewidomy od urodzenia, ale ten człowiek, który jest niewidomy od urodzenia, on, można powiedzieć, symbolizuje każdego z nas. On symbolizuje osobę, która rodzi się w grzechu pierworodnym. Jest niewidomy od urodzenia. Tak jak każdy z nas był niewidomy od urodzenia, kiedy przyszedł na ten świat. Urodził się w grzechu pierworodnym. Nie mieliśmy łaski, nie mieliśmy jeszcze tej zdolności do widzenia Bożych rzeczy, do widzenia świata duchowego. Nie mieliśmy jeszcze wiary. I poznajemy Chrystusa, który jest tym, który nas wyzwala z tego grzechu. On powiedział też do tego niewidomego: idź obmyj się sadzawce Siloam, to znaczy posłany. Jedynym posłanym w Piśmie Świętym jest Jezus Chrystus. I On mu mówi: idź obmyj się w tym, co jest moje, obmyj się we mnie.
I dzisiaj mamy tą Ewangelię o wskrzeszeniu Łazarza. I bardzo ciekawy jest ten początek, kiedy Jezus mówi swoim uczniom, że Łazarz, przyjaciel nasz, zasnął, lecz idę go obudzić. Łazarz, przyjaciel nasz, zasnął. My wiemy, i Jezus też doskonale wie, że Łazarz nie żyje. I możemy się zapytać właśnie, dlaczego Jezus tak rozpoczyna tą rozmowę. Dlaczego mówi swoim uczniom, że Łazarz zasnął, a nie mówi tak jak później powiedział odkrycie, że Łazarz nie żyje. I możemy przypomnieć sobie też tą Ewangelię, kiedy jest wskrzeszenie córki Łazarza, kiedy Jezus przychodzi do niego domu, tam wszyscy płaczą, a on mówi, dziewczynka nie umarła, tylko śpi. I wszyscy go wtedy też wyśmiali. Dlaczego Jezus się posługuje właśnie takim porównaniem? I wydaje mi się, że Jezus przez taki zabieg, on chce zrelatywizować moc i potęgę śmierci. On chce pokazać, że On jest kimś większym od śmierci, że dla Niego śmierć jest jak sen. Każdy z nas, kiedy kładzie się wieczorem spać, wie prawdopodobnie, że rano wstanie, że sen nie ma nad nami takiej władzy, że my się obudzimy. I Jezus, porównując śmierć do snu, mówi: ja mam taką władzę, żeby komuś przywrócić życie. Że śmierć nie jest potężna, nie jest bardziej potężna ode mnie. Ja mam moc nad nią. I później mamy ten moment, kiedy jest powiedziane, że Łazarz jest właśnie od 4 dni w grobie. Ewangelista Jan chce bardzo mocno podkreślić, że w tym cudzie, który się dzisiaj dokona, nie ma czegoś przypadkowego, że Łazarz naprawdę nie żyje, że to nie jest tak, że może stracił przytomność i oni tego jakoś nie rozeznali i stwierdzili, że on nie żyje. Nie, on już jest od 4 dni w grobie. Nie ma innej jakby jakiejś fizycznej możliwości, żeby on był żywy. On nie żyje. I niezależnie od tego, jak może każdy z nas uważa, jak każdy z nas myśli, że jak potężna jest śmierć, to Bóg jest bardziej potężny, Bóg jest potężniejszy. I wzrusza mnie ten moment, kiedy Kiedy Jezus później, jak przychodzi Maria już do Niego i zaczyna płakać, i jest powiedziane, że Jezus wzruszył się w duchu, rozrzewnił, że Jezus się wzrusza, kiedy jakoś widzi cierpienie, widzi ból swoich przyjaciół. I to jest piękna scena, bo ona też jakby pokazuje, żebyśmy też nie myśleli o Panu Bogu jako jakimś, nie wiem, jakimś bycie, który jest gdzieś daleko od nas, jako o jakimś bycie, który nie jest jakoś osiągalny, który jest gdzieś w zaświatach i my nie mamy z nim żadnego kontaktu. Ale że jest to osoba, która bezpośrednio weszła w ten świat, która bezpośrednio weszła w nasze życie, w nasze cierpienie, że On doskonale też jakby nas rozumie i też przeżył to, co my przeżywamy, różne jakieś cierpienia, bóle, niezrozumienie, odrzucenie. Łzy Jezusa są łzami Boga. Łzy Jezusa są łzami Boga. I później jest, że Jezus przyszedł do grobu i ponownie się wzruszył, zapłakał. I tak sobie pomyślałem, czy to nie jest też trochę tak, że ten płacz Jezusa jest też płaczem ze względu na to, że On wie, że w tym momencie jedynie wskrzesza Łazarza. Że to nie jest zmartwychwstanie Łazarza. Zobaczcie, że my później mamy, że Łazarz wyszedł, był owinięty w chusty, miał nogi, ręce przewiązane opaskami. Zobaczcie, że kiedy mamy opis zmartwychwstałego Jezusa, mamy, że te wszystkie płótna pozostały w grobie. I Jezus, który ma przemienione, chwalebne ciało. A tutaj mamy Łazarza, który wychodzi cały obwiązany. On nie zmartwychwstał, on jedynie został przywrócony do życia. Został wskrzeszony. I pytanie, czy te łzy Jezusa nie są też łzami tego, że Łazarz będzie musiał drugi raz umrzeć. Że drugi raz będzie musiał przez to przechodzić. Że jeszcze nie doświadczy właśnie tego, co było jakoś mu przygotowane, ta wieczna szczęśliwość i życie w jedności z Bogiem, ale zostaje przywrócony do życia na nowo i na nowo będzie musiał to przechodzić. Tą tragedię, która jakby dotyka każdego z nas, to rozdzielenie duszy od ciała, dezintegracja całkowicie naszego ciała.
I teraz wydaje mi się, że dobrze jest wrócić do tej rozmowy Jezusa z Martą, bo tam padają najważniejsze pytanie Jezusa, jakie pada, które mówi. I ono jest właśnie zawsze też kierowane do tych osób, które mają za chwilę przyjąć sakrament Chrztu Świętego. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, to choćby umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? To jest pytanie, które dzisiaj każdy z nas powinien sobie postawić. Już za tydzień wejdziemy bezpośrednio właśnie w przeżywanie tych najbliższych chwil przed śmiercią Jezusa. Będzie Niedziela Palmowa, wjazd Jezusa do Jerozolimy, a za moment będziemy czytać mękę Chrystusa. I cała ta historia, całe przyjście Jezusa na świat jakby zmierza ku temu, żeby pokazać nam, że to życie tutaj nie jest jakby, nie kończy się, że to nie jest cel naszego życia bycie tutaj i jakoś przeżycie tego życia, ale że jesteśmy powołani zupełnie do czegoś innego, do życia wiecznego. Nie tak jak właśnie Łazarz, który odzyskuje na nowo życie, ale kolejny raz będzie musiał to przechodzić, ale że jesteśmy wezwani do wiecznego życia. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, to choćby umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to?